Siemano, ziomeczki, jestem Kefirowski, witam was w kolejnym odcinku kanale. Dzisiaj, moi drodzy, zagramy sobie w G T A San Andreas. I moi drodzy, popełniłem głupstwo, bardzo głupie. Głupstwo bardzo głupie. Nie zapisałem gry. Tak. No, co jest tą myszką? Poczekajcie, bo mi kurde. Bo trzeba, trzeba, bo trzeba, bo ta myszka czasami w tej grze to się lubi zawieszać. Więc trzeba zrobić taki myk. I tak wam tego nie pokażę, hehehehe, bo jestem zły. Okej, powinno to raz działać, słuchajcie. Powinno działać. I działa? Działa, ha, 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 ha. I wam tego nie pokażę, jak ja naprawiłem myszkę. Bo, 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 bo tak, bo jestem zły. W poprzednim odcinku zaczęliśmy od broń, od pistoletu zwykłego. Dzisiaj, moi drodzy, zaczynamy sobie od digla. Wytestujmy sobie go. Tak właśnie działa digiel. Oczywiście sobie załączamy nieśmiertelność. Yy, piękna nieśmiertelność. Never Wanted też sobie załączymy, bo ta policja czasami potrafi denerwować. Never Wanted. Jakby co, to ja korzystam z cheat menu V pięć bodajże. Możecie go sobie pobrać, na, na, musicie mieć Cleo, czyli taką modyfikację, gdzie można nawet mapki sobie robić i ściągać, więc jeżeli chcecie, to mogę jakąś mapkę przejść przez społeczność. A tutaj mamy policjanta. Taki, a taki ofer. Dobra, robimy jakąś misję, bo, bo tak. Mm. Jakąś misję sobie zrobimy. Los Santos. Dobra, zrobimy sobie jakąś misję w, Ro- w Los Santos. Mm, siadamy sobie, mamy pistolet z tłumiczkiem, no szkoda, że się tak mało. Biorę tę memkę. No jeszcze C J nie umie strzelać z emki, a co za dziadostwo. I co, i ten alarm będzie mnie prześladował? Okej. Okay. Wiem, że jestem nieśmiertelny, ale... Tak. Jezus Maria! Giń!
I save. Ta, teraz hydrę trzeba zabrać. Aha. Żeby szybciej biegać w tej grze, trzeba po prostu spamować shiftem. Jak on to w ogóle? Okej, trafia, ale... O, moi drodzy, ja za bardzo chyba latać nie umiem w tej grze, ale dobra. O Boże, hydrą w dodatku! W dodatku hydrą! W dodatku hydrą! Num dwa. Yy, num osiem. Czekajcie. Ej, ej! Jak się, jak się wznosi? Jak się wznosi? Tak, dobra. Um, jak się wznosi? Słuchajcie.
You see, you see what I tell you, it was a snap.
Bo ja... O Boże, jak ja nie wiem, jak się wznosi nawet w tej grze.
Did you hear that? Right, that's a bunch of bullshit. Ignore them. They should have used an international incident.
Ale jestem głupi.
You know, pretty For real?
Słuchajcie, to się... Wznosi się w tym, dobra.
Probably. Now make your way to the and shake the fucker.
O! Ej, ej, ej! Zwolnij to! Zwolnij, za szybkie to! Zwolnij to! Jadzie jeden! To to przyspiesz, przyspiesz, przyspiesz! Nie, proszę cię. Okej. Nie umiem latać! Nie umiem w tej grze latać, słuchajcie! Wolniej leć tym odrzutowcem! Latać, przepraszam was. Jezus Maria. O ile początek tej misji był w miarę łatwy, ale po co to była paranoja? Razem tu raz. No ale to Dragos może. Home in the hills.
Don't hate the little man 'cause he's packing a cinch.
What? Jakiś karzeł. Jakiś karzeł. O, pierwsza osobówka?
You ever jumped before?
Nah, you?
Nah.
When we land, we're gonna feel invincible.
I am invincible!
Hey, wait up!
A, pierwsza osobówka.
Wah! Wahoo! Woohoo!
No, spadochron. E, mamy jakąś broń, mam chyba trochę emki jeszcze mi pozostało. C J, tak, taki gang powinien mu zmienić ubranie, co nie? Jakieś okularki mu dać. Co? C J! Jak ty to... O, mamy trochę emki, dobra, ty, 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 ty do piachu, ty do piachu, dobra, bior. Jeszcze was... M K to jest moja ulubiona broń w tej grze, chyba. Karabinów oczywiście. Pyk. Boże się. Spadaj, typie!
You picked the wrong house, fool!
Cze. Jak to, jak to brzmiało? Nie swojego tak nie myślę. No spadaj mi! Co ty robisz? No co, co masz robić? Coś na pewno i w ogóle amunicja do M K mi się kończy, ale mam za to dużo amunicji do S M G. Tutaj mamy coś, coś do M K. No ble, no. Chodźcie ziomeczki, chodźcie, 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 chodźcie. Chodźcie. Zbyszek! Jędrek! No. Mad Dog Creep.
We're heavily outnumbered, but if we all keep bastards, let's hit 'em.
What the? Oh no! A dzięki za ammo przynajmniej. Gdzie?
Yeah.
Gdzie oni nawalają? Typ się ukrył!
Die, motherfuckers! None of you are leaving this house alive!
O kurde! Jeszcze nie, jeszcze nie umie chodzić. No ty!
C J, clear the corridor and I'll check each room.
Typie! Ty się naucz chodzić! Dobra, to jest taka... Dzięki za amunicję.
Clear!
A kacza nie ma, ale akacz jest moim zdaniem gorszy od M K.
I kwapa.
Who are you to break into this place, eh?
What the hell?
Okay, it's clear.
No na pewno jest clear. Ej, bo ten typek zaraz mi zginie, co nie?
All you fools are gonna die!
Zobaczcie.
Room clear.
Już mi zginął.
I want to tell you three letters that I love. D O C.
Ale coś czuję, że znowu będą prawa autorskie, jak w ostatnim filmie, moi drodzy. Ledwo wrzucony na YouTube'a już yy, ten... Yy, prawa autorskie, więc taki trochę mech. Ale trudno. Tak jak, tak jak wtedy w Korei będzie zablokowany. Gin. Dobra. Tu, tu.
Ain't nobody gonna hear from you again!
Jezus Maria! Gin, gin. Kolejni? A, zrobię wam zdjęcie Bagosi. Masz ty zdjęcie, ty, ty zdjęcie. Jeszcze ty, jeszcze ty zdjęcie masz. Jeszcze jak ktoś przebiega, kurczę. Ty, ty, ty. I jeszcze tam jest coś? Tu. Gdzie? Tu. Tu. I tu. Za mną. Gdzie? Skąd? W jakiej czasoprzestrzeni?
You chose the wrong house to rob, fool!
Jupier do... Muszę za nim... Nie. Gdzie on jest? Kurde, zgubiłam go.
You don't know who you're fucking with, do you?
Gdzie on?
You trying to fuck with my house? With my shit?
Gonimy go. Kurde, jeszcze ty, jeszcze...
I'ma fuck with you!
Gin! Gin! Wyszedł z posiadłości Mad Doga. Dobra, możemy teraz w końcu biegać. Do Banshee!
No nie, no. Dlaczego taki kolor? Przepraszam bardzo, dlaczego? Dobra, nieważne jaki kolor. Musimy... C J! Ja wiem, że ty nie masz doświadczenia, bo ja pewnie jeszcze nie dałem na maksa tego doświadczenia jazdy. Ale żeby, ale bez przesady, żeby wpadać w poślizg. No C J. Dobra, to to nie jest wina C J'a. Driving skillsa ma bardzo niskiego, więc będzie bardzo ciężko go dogonić. Tymi furkami w dodatku. Czemu on jedzie? Banshee chyba. Nie, to nie Banshee. Mogę strzelać do przodu. Ja miałem moda, że mogłam drive-by'a robić takiego fajnego, takiego, że mogłem strzelać do przodu. Nie hamować. Dobra, już też nie żyje. Można tylko popatrzeć z buta. No właśnie. Yeah, boy. Jeszcze się gdzieś rozbije na pierwszym, na pierwszym lepszym zakręcie. Powiedziałem, rozbiję! Nie, wpadnę do wody. Ale dobra, niech będzie. Przynajmniej się... Jeden samochód. Wiecie co? Really? Serio, C J? C J? C J! Powiedz mi w... Serio? C J. Co ja ci zrobię? Minigun.
<laughs> Yeah, boy.
Jeśli tutaj ten samochód był. To, to, to głęboko zobaczę, jak się, jak się nurkowało. Kurde, nie, nie trafiłam. Najpierw najsłynniejsza misja. I wam pokażę, jak to się robi po złej stronie torów.
Hey, Carl. Keeping busy, I hope.
You know me, Officer Tenpenny.
Yeah, I know you, Carl. I know everything about you.
Don't touch me, pig hands.
That's right, Carl. I got my eye on you.
And like I give a fuck.
We're watching you, Carl.
Motherfucker!
What was that all about, babe?
You tell me.
Oh, hell, man. They got their nose in everything. Can't shit without Tenpenny taking an interest. The hell with him.
Dobra.
Where to, Smoke?
Koniec memów. Koniec memów.
Unity Station.
A i przepraszam, ta misja jest memem, więc... Więc jeszcze troszeczkę będzie memów. Poczekajcie. No. Ballasi to byli, więc musiałem. No to tam był Ballas, ja dobra, zabiłem.
What we looking for, Smoke?
Some Vagos cats meeting some San Fierro Rifa, cutting some kind of deal.
San Fierro? I thought Northern Mexicans don't mix with Los Santos S A.
Shit, you got me.
That look like them.
Motherfuckers clocked us. We gotta get those fools.
No i teraz najsłynniejsza misja na świecie. A, w tym, w tej grze...
Follow that train.
Potem.
Get me close, C J. I'm about to pop these fools. Roll up on them, C J, so I can get a shot.
Ja wam pokażę, jak to się robi. Patrzcie. Widzisz, jak, widzicie, jak on trafia? Widzicie? Widzicie? A połowa graczy, która gra w tą grę, większość graczy nie umie tej misji przejść. Bo sklepu nie umie zachować. To zobacz, jak pięknie smoki przez tego Vagosa.
Oh, fuck. Oh, incoming train.
Strzelaj!
Take the high road on the right, C J.
Coś, coś mi słabo idzie, moi drodzy.
Look the fuck out, C J, the train.
Co jest? Co? Nie! Nie! Nie, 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 nie!
All we had to do was follow the damn train, C J. Move this shit, man. I'ma ice these fools, man.
No kurde, kiedyś tą misję normalnie przechodziłem. Smoke, strzelaj! O, już ostatni Vagos już znowu. No niedługo będzie koniec drogi. Będzie all you had to do was follow the train, C J.
Hey, let's get out of here before the cops show, man.
O, i właśnie tak się przechodzi tą misję.
Was it always like this?
Was what always like this?
Always fucked up around here? Or is it 'cause of the drugs?
What you think, man?
I don't know. That's why I'm asking you.
Jak, bo właśnie sam też jest dziadowski, no dobry niby jest na
Yo, hey, hey, don't ask a wise man, Frank. Ask a fool.
That's what I was.
bezdrożach, ale
Well, if you gonna make this thing personal, I ain't speaking on it no more.
ogólnie no, no tylko na offroadzie jest dobry, a na tutaj wolno dziadyga. Dlatego P C J jest już lepsza. Albo, albo, albo F R C, F R C dziewięćset bodajże, nie wiem. J?
Of course, Death Row running the show right about now. That's the D R on the one eight seven Don't Stop. Everybody's been calling for that one right there.
Poczekajcie. Dzień dobry. Do widzenia. Okej, możemy dalej jechać.
It's a career that lasts a lifetime. A career where you're always on the winning team.
Już możemy jechać.
Put your skills to work in the military.
Mamy nie, po, nie mamy nie, po, nie mamy niepozamykanej sprawy z, z, ballasa, z ballasami, nie ballasami, więc wiecie. Dragosów dzisiaj zdjęliśmy i trochę ballasów.
In this job, you not only help yourself, you help your country.
Hey, you better clear out, C J. I don't want those crash fools trying to pull you into some shit.
All right, homie. You be careful with those cats. I'ma see you later.
Jeszcze go przesunę do jego, ga-, do jego garażu. Proszę bardzo, twój nowy pojazd. No. Już mamy wyrówna-, wyrównaną rachubę z ballasami. Sweet drive-thru.
What's happening with you, Ryder?
Respect has to be earned, sweet, just like money.
So what you saying?
To też będzie animowane.
You don't respect me?
What I'm saying is,
Speak up, nigga.
I'm hungry.
Ah, man, shit.
<laughs>
Hey, what's going on?
Man cannot live on bread alone. I know. I tried that shit. Carl, you look a little thin, man. You gotta be hungry, man.
Man, what you fools trying to eat?
Yeah, I could eat.
What about some tacos?
That's wrong.
Tacos again? Hell no.
Chicken, man. No discussion.
Man, I don't want no chicken.
Ale musi. Chicken... Kur... Ku...
Carl, you drive.
Kurde.
Smoke looks like he gonna pass out.
Kurczak jest najlepszy! Tak, ziomeczki, jesteśmy z powrotem. Co oni tu robią na Grove Street?
We gotta talk.
Wypas cegielni.
We all got to talk about it. They was going for Sweet.
No właśnie.
How you supposed to know that? You know what people are like. Say they have love for you, but won't say a word. Too damn scared.
Some people say they saw a green Sabre doing the work, then speeding away.
Yeah, but people like to talk, don't they? Anyway, that's half of Santos you talking about.
Yeah, you right. My bad.
Dobra. Najbardziej memowana misja chyba. Nie, jedna z najbardziej.
Carl, what do you want? You gotta eat to keep your strength up, man.
Hey, I'll take a number nine. Fat boy.
Give me a number nine, just like his.
Uh, let me get a number six with extra dip.
I'll have forty-five, number nines, a number nine with extra large, a number six with extra dip, a number seven, seven, number forty-five, one with extra cheese, and a large soda.
Hey, sorry, bruh. You know I gotta know about mine.
I know, C J, I know. I mean, I'm just trying not to think about it, is all. I mean, I didn't know she was hit until it was all over.
Yeah, right, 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 right. Let's eat.
Dobra.
Hit it! Go, go, go! Hit the gas, we gotta ice these niggas.
Huh.
Why you ain't blasting, Smoke?
I'll shoot him when I'm done eating.
Quit stuffing your motherfucking mouth. Let's go.
No, I ain't stuffing it, homie. I'm enjoying my meal. I kill that asshole. Ah, shit, this is a great sandwich.
Kurde.
Smoke, stop stuffing your face and start popping them balls.
I'm trying to enjoy my food.
And those fools are trying to enjoy our death.
Go to the place no guns, y'all.
Now, come on!
You can only shoot off at the mouth. I got a Gatling gun tongue.
Damn, that was some serious shit.
Rapid fire. No guns, y'all. No guns.
Yeah, man, those Balla fools won't
No.
Words.
try that again.
You heard? Too late, I fired already.
Carl, let's get back to the Grove.
All right, I'm on.
Oh, man, that food filled a hole.
You chubby motherfucker.
Co on wszystko zjadł?
Next time you better start blasting or I'm gonna blast you myself.
Jezus Maria.
Smoke, you wide, man. I mean, wide.
Jakim cudem?
<laughs>
And that's why you love me, baby. That's one up for the Grove.
Chociaż w sumie to tak jak ja.
Say what, Smoke? All you managed to do was eat my damn food up.
Yeah, it was getting cold.
Y'all coming in for a beer?
Właśnie, robił się zimny. Dobrze rozumiem Smoke'a.
Nah, baby. I need to get back to the crib. C J, give me a ride.
All right, Smoke, let's go. See y'all later.
Mhm. To tu, tu, tu.
What's with you back there, Smoke?
Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you, you straight, homie.
Jezus Maria.
What?
Nothing, nothing. Just some poetry I read.
Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove.
Man, got some money from my aunt. I mean, it's a nice place and all, but the Grove is in my heart, baby. It's what... Hey, thanks, Carl. Hey, I miss it.
Trzeba przecież, trzeba posprzątać przecież i damy mu, i damy Big Smoke'owi. Co? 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 Jak? Jakim cudem? Dobra, ziomeczki, ja wam bardzo dziękuję, że byliście ze mną na tym odcinku. Trzymajcie się na razie i cześć!